Nasza zima zła, szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła. Nasza zima zła, płachta na niej długa biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach zła. Nasza zima zła, nasza zima zła. Nasza zima zła, a my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem w plecy zimy, niech pamiątkę ma. Nasza zima zła, nasza zima zła.
A teraz przed państwem Mikołaj Waldek.
Niosę ze sobą pełen wór, a w nim prezentów w chuj. Jeden lepszy od drugiego, coś mam kurwa dla każdego. Kto ma kurwa sieczkę z mózgu, ten dostanie 10 rusków, a kto grzeczny był, ten dostanie prezent. Ho, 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 święta co, ho, ho, ho. Więc przy stole po kielichu można walnąć, panie Zdzichu, mój renifer dzielny druh, sraki rzadkiej pełen brzuch, bo się najadł zgnitej trawy, bo mu zawsze wprowadzam raz do roku z Japonii, ale to zawsze pod zimę to już taka jest przygniła i jak się jej nażrę, potem srabna po te święta i... No i chuj, co zrobię? Ho, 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 święta wnet, pójdzie z 500, sztachet po Sylwestrze, w remizie zawsze z 500 idzie. Ho, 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 święta są, ho, ho, ho. Więc przy stole po kielichu można walnąć, panie Zdzichu.
Zaspy zaspały śnieg we śnie, szybują szyby w białe kwiatki. Pan lód dziś blady, pada śnieg. To mroźne kwiatki gubią płatki, bieli na biało dobry metr. Słońce ma wąsy pobielone, zimowe dzieci lubią biel. To od niej uszy są czerwone. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze. Zima zimuje w swoim śnie, ciepło okryta puchem kołdry. Zima naprawdę lubi cię, więc ty bądź czasem dla niej dobry. Jadą kolendy w cichą noc, gorąca nuta z okien płynie i w chłodnych ludziach taje śnieg. Tak ciepło bywa tylko w zimie. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci Roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie. Dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie. Zima lubi dzieci. Dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze.
Lubię dzieci
Zima lubi dzieci najbardziej na świecie.
najbardziej na świecie.
Dorośli mi mówią.